Witajcie kochani w filmiku z ulubieńcami, ale nie kosmetycznymi, czyli w inspiracjach kwietnia. Nie będzie tego bardzo dużo, bo pomimo, że kwiecień był dla mnie strasznie intensywnym miesiącem, no to wydaje mi się, że kulturalnie nie działo się aż tak bardzo wiele rzeczy, ale mam dla Was kilka perełek i mam nadzieję, że się Wam spodobają. Um, więc może zaczniemy od rzeczy, które mogę Wam jakoś tam pokazać. E, moim absolutnym ulubieńcem, jeżeli chodzi o akcesoria, jest oczywiście mój zegarek z Fossil, który Wam pokazywałam w haulu. Um, tak jak mówiłam, to jest model męski, bardzo duży, bardzo masywny, ale no po prostu uwielbiam go nosić, jest idealny i teraz się tak naprawdę z nim nie rozstaję. Dopiero w zeszłym tygodniu, chyba pierwszy raz od miesiąca, e, wróciłam na kilka dni do swojego srebrnego zegarka z Fossil, bo tak to cały czas noszę dokładnie ten. To jest model F S czterdzieści osiem czternaście, <laughs> chyba tak, zawsze mam problem z tymi cyferkami, ale zawsze Wam zostawiam je na dole, tak więc zerknijcie sobie tam. Ja go wyhaczyłam na jakiejś takiej pojedynczej aukcji na Allegro za niecałe czterysta złotych z przesyłką, więc wydaje mi się, że udało mi się e, bardzo. Powiem Wam, że był taki czas, kiedy zastanawiałam się nad tym, czy nie kupić sobie złotego zegarka em, marki Michael Kors, e, ale e, ponieważ ten srebrny, który mam z Fossila, jestem z niego bardzo zadowolona. Jest bardzo solidny i wygląda bardzo ładnie, więc stwierdziłam, że chyba nie potrzebuję płacić dwa albo trzy razy tyle za zegarek, skoro z Fossil mogę mieć tak naprawdę tak, taką samą jakość, taką samą estetykę wykonania w dużo mniejszej cenie, tak więc e, zostałam przy tym, jestem bardzo, bardzo zadowolona. E, no i cóż, tyle może <laughs> jeżeli chodzi o zegarek, bo nie będę gadała całego filmu, um, nie przegadam całego filmu mówiąc tylko o zegarku, bo byłoby bez sensu. Um, Druga rzecz, yy, którą mogę tak troszeczkę chociaż pokazać, to jest aplikacja na iPada, tak naprawdę gra, którą poleciłyście mi miesiąc temu i która po prostu yy, no, wywołała masakrę, nie tylko jeżeli chodzi o mnie, ale o dziwo, słuchajcie, o moją mamę. Przyjechałam na święta do domu i moja mama, jak jej pokazałam tą grę, tak naprawdę przejęła mojego iPada na czas mojego pobytu u rodziców. E, nie rozstawała się z nim, tylko oddawała mi go, żebym jej go podładowała. I chodzi tutaj o grę e, dwa tysiące czterdzieści osiem, mam nadzieję, że jakoś ją tam widać, czyli generalnie o łączenie e, cyferek, taka troszeczkę logiczna gra, strasznie wciągająca. E, dla mnie po prostu... Ja jeszcze... E, opieram się jej bardziej, no ale tak jak mówię, moja mama wpadła jak śliwka w kompot i tylko to, że ja wyjechałam, jakby uchroniło ją od y, większego nałogu, jeżeli chodzi o granie w tą grę, ale jest fantastyczna do grania przed snem, do grania w y, środkach komunikacji miejskiej.
Polecam Wam serdecznie, bo naprawdę jest super i dziękuję tym osobom, które mi ją poleciły, bo jestem naprawdę bardzo zadowolona, chociaż to ma, tak jak mówię, drugie dno, bo można się naprawdę nieźle wciągnąć i sporo <laughs> czasu przy tej grze jednak mimo wszystko zmarnować. Przejdźmy do e, inspiracji filmowej, czyli do czegoś, co po prostu pewnie powiem o tym jako jedna z ostatnich, ale jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że czasami mam troszeczkę opóźnienie. E, I chodzi mi tutaj o e, film, e, kreskówkę Disneya Kraina Lodu, czyli Frozen. Um, ja ją obejrzałam właśnie stosunkowo niedawno i absolutnie zakochałam się. No jest to fantastyczny film. Mnie nigdy chyba Disney nie rozczarowuje. Ja pomimo swoich prawie trzydziestu lat jestem w dalszym ciągu takim dużym dzieckiem i mm, u nas to jest chyba rodzina, ja mam to po tacie, my zawsze lubimy właśnie takie rzeczy oglądać. Strasznie to mnie odstresowuje, wycisza, dodatkowo e, może to jest trochę kiczowate, ale też wzrusza. Ja jak oglądacie mnie dłużej, to wiecie, że mnie niewiele potrzeba, żebym się zryczała po prostu na maksa. E, tak więc, a czasem sobie lubię popłakać, więc fajnie jest sobie takie właśnie filmy pooglądać, żeby troszeczkę się wzruszyć i zdecydowanie Kraina Lodu do tych filmów należy. Jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, to ja serdecznie polecam, bo jest naprawdę fantastyczna. E, jeżeli chodzi o inspiracje muzyczne, to e, będzie to jedna konkretna osoba, którą miałam okazję poznać i którą po prostu uwielbiam e, od tamtej pory. I to jest Małgosia e, Lanberry. Małgosia miała okazję występować podczas e, tego meetupu YouTube'a, który miał miejsce w kwietniu i właśnie tam e, ją poznałam. Ja ją kojarzyłam, ponieważ Małgosia brała udział w e, tej najnowszej edycji X Factora. Niestety, moim zdaniem całkowicie niesłusznie nie dostała się do live'ów, no ale cóż, mam nadzieję, że tylko same dobre rzeczy z tego wynikną, e, że, że Małgosia sobie będzie teraz radzić sama. E, natomiast e, no, te występy jej, jeden występ, te kilka piosenek, które wykonała podczas tego naszego meetupu, absolutnie po prostu e, ja jestem taką osobą, która jak jej się coś podoba albo w, i w ogóle jeszcze zna te piosenki, to śpiewa, więc śpiewałam razem z Małgosią. Małgosia mi potem podziękowała, że było jej raźniej. E, no i potem też bardzo długo rozmawiałyśmy. I tak jak mówię, prywatnie bardzo, bardzo ją polubiłam. Uważam, że ma fantastyczny głos, wielki talent i mam nadzieję, że osiągnie bardzo dużo. Ja Wam podlinkuję kanał e, Małgosi, bo Małgosia ma kilka e, piosenek, kilka swoich wykonań e, również na swoim kanale na YouTube, więc jeżeli jeszcze jej nie znacie, to e, ja serdecznie polecam. No i tak jak mówię, trzymam, trzymam za nią mocno kciuki, e, pomimo e, tego, tego e, X Factora, e, ale mam nadzieję, że nie jest już jej on do niczego potrzebny i że teraz tak naprawdę będzie jej czas.
No i ostatnia rzecz to jest coś, co tak naprawdę miało miejsce na przełomie marca i kwietnia, czyli nasz beauty tour i te trzy spotkania w trzech fantastycznych miastach, które naładowały mnie niesamowicie pozytywnie. Ja mam nadzieję, że albo już na moim kanale pojawiła się relacja taka króciutka z właśnie z, z tego beauty tour, albo jeżeli nie, to że zaraz się pojawi. I tam, że będziecie mogli zobaczyć troszeczkę więcej, jak to wyglądało i o co w tym wszystkim chodziło, bo po prostu ja, no, tego się nie da opisać. To wszystkie wrażenia i, i to całe doświadczenie to jest coś niesamowitego i bardzo się cieszę, że to zrobiłyśmy i no, po prostu brak mi słów, brak mi słów. Ale a propos jeszcze tego beauty touru właśnie jest jedno miejsce, które chciałabym wam polecić, bo e, z wszystkich miejsc, w których byłyśmy, tutaj absolutnie, bo może każde z tych miejsc miało swój klimat i e, no nie mogłyśmy narzekać, no to to jednak e, wybiło się e, troszeczkę wyżej i chodzi mi tutaj o e, Well Done, czyli o knajpę, w której odbyło się spotkanie w Krakowie. E, To jest e, knajpa, która mieści się na krakowskim Kazimierzu. E, Jest stosunkowo młodą knajpą e, z fantastycznym amerykańskim jedzeniem. Frytki mają tam najlepsze na świecie po prostu. Obsługa jest super miła i naprawdę no wszystko było cu, cu, cudownie. Jeżeli e, jeszcze nie mieliście okazji, a mieszkacie w Krakowie, to ja naprawdę serdecznie polecam. Jeżeli też będziecie w Krakowie, em, to e, koniecznie, koniecznie tam zajrzyjcie. Jeżeli dobrze pamiętam, to lokal mieści się na ulicy Mostowej. E, także e, powinniście nie mieć problemu, żeby go znaleźć. No. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje inspiracje. Troszeczkę się tak nakręciłam emocjonalnie i jakaś taka jestem chyba rozmemłana. No ale cóż, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. E, jeżeli podobał wam się filmik i ten mój taki stan wiecznej ekscytacji, to poproszę o kciuki w górę. E, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, e, a jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zachęcam do subskrypcji. A dzisiaj jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!